Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie. Ja, jak już wiecie, jestem Parampiram, to jest oczywiście Star Wars Battlefront. Za chwilę pokażę wam rozgrywkę w trybie Atak A T A T, bo teraz niestety wywaliło mnie z, rozry- z rozgrywki, a z rozrywki też swoją drogą, przez połączenie internetowe. Postaram się przedstawić wam dzisiaj mapkę na planecie Endor. Pobawimy się troszkę karabinkiem laserowym, którego ubóstwiam. Jest to oczywiście E E trzy. No i mam nadzieję, że pokażę jakąś klasę, że w końcu coś się ruszy i zacznę skillować. E, dobra, także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że będziecie się wspólnie ze mną fajnie bawić. Okej, proszę Państwa, tak jak obiecałem, Leśny Księżyc Endora, oto jest mapka, którą dzisiaj wam zaprezentuję. Jak widzicie, jesteśmy po stronie rebeliantów, czyli biegniemy jak najprędzej zdobyć nasze przekaźniki, żeby Y-Wingi dostawały sygnał, a potem pomogły nam w zniszczeniu A T A T. Swoją drogą na tej mapie jest tylko jeden, co jest oczywiście ułatwieniem w stronę rebeliantów, ale czasami i tak nie udaje się go tutaj zniszczyć, więc to, że jest tutaj tylko jeden A T A T, niczego nie oznacza. Runda może potoczyć się różnie. Jestem troszkę zdenerwowany, bo z poprzedniej rundy wyrzuciło mnie e, przez e, połączenie internetowe. Oczywiście tak to jest, kiedy da się zrobić w konia i uwierzyć gościowi, który mówi ci, że no, światłowód to jednak jest lepszy od kabla i nigdy się nie zacina, nigdy się nie traci połączenia. Dobra, zaczynam gadać i, i sami widzicie, co się dzieje. No ale tak to jest, no miałem mieć internet, który mi się w ogóle nie będzie ścinał, będzie zawsze stałe łącze. Stałe łącze jest, to, to trzeba przyznać. Ale czasami po prostu się rozłącza. <laughs> No i tyle z tego internetu. Dobra, w każdym razie trzeba się skupić na rozgrywce, bo z tego co ja widzę, to to jest y, słabo. Bardzo słabo. Ja muszę sobie zaraz zmienić zestaw kart. Uhuhu, kurde, ludzie święci, jak ja tak będę dalej leciał, to to masakra. zero cztery, posrało was. Ja cię kręcę, jaki zes. No i uciekł kutasiarz. Wracaj tutaj, czopie.
Dobra, zostawmy. O kurde. Ja? Dobra, mamy fraga, jest dobrze. To już jest droga do wygranej, ja wam mówię. Jeszcze będziemy pierwsi. Ostatni będą pierwszymi. Kobieta mnie bije, no nie wierzę. Dobra, teraz zmienimy sobie te karty. Tak jak powiedziałem, sobie wziąłem... Nie, jeszcze tego nie mówiłem. Wziąłem ostatnio, ulepszyłem sobie torpedę jonową. W tej chwili mam trzydziesty drugi, za chwilę trzydziesty trzeci level. Także troszkę się zmieniło od ostatniego odcinka. Mam też nadzieję, że ogólnie ten odcinek będzie się prezentował troszkę lepiej. Ze względu na to, że się staram troszkę mówić luźniej. Naprawdę bardzo się nadenerwowałem już dzisiaj przy tym nagrywaniu i stwierdziłem, że pierdziele, zachowuję się jak najbardziej naturalnie, żeby... No żeby po prostu to płynnie szło i żeby ta rozgrywka wyglądała łącznie z tym komentarzem. Bo to, co ja odwaliłem w tym pierwszym odcinku, to to jest pożal się Boże. Profesorek z uniwersytetu. Uhuhu. Jajdź. Wiecie co? Y, nie żeby coś, nie? Miałem się bawić ogólnie tym E E trzy. A dobra, i będę się nim bawił, nie będę już taki. Bo coś mi nie idzie, coś mi nie idzie. Przestawiłem się na pistolety laserowe. Bawiłem się ostatnio tym pistolecikiem y, Hana Solo. Tą czterdziestką czwórką. I straszliwie mi przypadło to do gustu. Bardzo mi się spodobał sposób rozgrywki w trzeciej osobie, który oczywiście też wam zaprezentuję. Ale tak jak powiedziałem już we wstępie, chcę najpierw wam zaprezentować... Jajć. Chcę wam zaprezentować te moje ulubione tryby, a potem zająć się tymi poszczególnymi, które tam są mniej grywalne. Swoją drogą czasami nawet ciężko się do nich do, dołączyć, znaleźć rozgrywkę, bo po prostu nikt na nich nie gra. Ale mówię, całkiem, całkiem jest ten tryb potyczka. Mm, co tam jeszcze było? Ten tryb, y, gdzie walczy się na jednego Jedi, jest też bardzo, bardzo ciekawy. Wczoraj troszkę się y, przy tym postresowałem. O, widzę, że nie tylko ja mam y, skillsy opanowane na skuterze do perfekcji, a w szczególności wjeżdżanie w ścianę. <laughs> Dobra, nieważne. No, w każdym bądź razie jest naprawdę dużo fajnych y, trybów, które mogłyby być jeszcze fajniejsze, gdyby po prostu ktoś na nich grał. Ja pierniczę, ta, ludzie święci, no dajcie spokój, naprawdę, już dzisiaj konkretne staty raz wyciągnąłem czterdzieści do jedenastu. No a teraz zapowiada się na to, że będzie w drugą stronę całkowicie, będzie jedenaście do czterdziestu. Dobra, przeskoczymy sobie na broń, z którą się praktycznie w ogóle nie bawiłem, R T dziewięćdziesiąt siedem C.
To jest chyba też ciężki blaster, tak mi się wydaje, przynajmniej na takiego wygląda. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, postaram się w najbliższych dniach zabrać za, za ten poradnik do gry. Przy okazji sam się wielu rzeczy e, mogę nauczyć, a mówię, ta gra na pewno pozostanie u mnie grywalną przez długi, długi czas. O, zad- zadanie zrobiłem jakieś dodatkowe. Powiem wam szczerze, że warto je tutaj robić. Dobra. O Jezu, zaraz mi dopieprzy ten trooper tutaj. Jajdź! Ra- rakieta leci w moją stronę. Warto robić te zadania, bo one nie wymagają jakiegoś poświęcenia z naszej strony, ale naprawdę dają dużo doświadczenia. No, coś, coś rusza, coś rusza do przodu w końcu. Okej, uda mi się go postrzelić. Rzućmy tutaj minę. O kurde, Darth Vader. Dobra, ale koleżkę rozwaliło. Coś ruszamy do przodu, coś ta rozgrywka się zaczyna... Zaczyna... No, nie wiem co powiedzieć, zabrakło mi słowa.
Move quickly.
Coś zaczynamy kombinować już. Do przodu, kurde! Mać! Jak mi wjechał w plecy. Okej, zmiana teraz stanowisk. Chciałbym ba- wam bardzo dzisiaj pokazać tego bohatera jakiegoś Skywalkera czy coś. Ale widzę, że to jest niewykonalne w moim przypadku, bo po prostu od kilku już dobrych rund nie mogę tego dostać w swoje łapy. Oczywiście moimi ulubionymi to już chyba wspominałem w poprzednim odcinku, w sumie to nie wiem. Oczywiście jest Han Solo i Boba Fett. O, o, o. Spróbujmy go dorwać rakietą. Dobra, jebut. O, ale nam przypierdzielił to to równo. Szkoda, że nie mam jonowej teraz. Ładuj się jonowa, szybciutko. Złapiemy cię, kolego. Wyłaź stamtąd, no. Dobra, jeszcze go dorwiemy. Jeszcze go dorwiemy. Wyjechał tam gdzieś? Bo on tutaj będzie musiał jeździć, on nie będzie tymi bocznymi dróżkami jeździł oczywiście. Mam taką nadzieję. Dobra, tam ktoś był chyba. Albo mi się przywidziało. Dobra, przywidziało mi się. Starość, nie radość. Jest tutaj kto?
A ludzie, nie, nie kradnij mi, lamusie, tych killi. Dobra, tutaj lu-, lukełka jest, Skywalkerkę. Jest ktoś jeszcze? Gdzie są moi ludzie?
Enemies entering the zone.
Dobra, ciul, wracamy tam, skąd przyszliśmy. <laughs> Ha! Gościu ucieka. <laughs> Dobra, rzućmy tam. Podejrzewam, że nikogo nie załatwimy tym or-, o-, orbital strike'iem, ale dobra, niech sobie przynajmniej spadnie na ziemię. Matko boska, ja już tych złotych kart uzbierałem dziewięćdziesiąt jeden. Ja naprawdę tego praktycznie nie używam, muszę się przerzucić na te wybuchowe, bo to jest padaka. Normalnie w szoku jestem, że tyle już mi się tego uzbierało. Okej, przeskoczę sobie przez drzewko. Zdecydowanie to jest jedna z najładniejszych map, jakie tu są dostępne. Ja już szczerze mówiąc, nie kradnij mi Lux, no fragów, wszystkich przynajmniej. Pomagaj bardzo chętnie, ale nie kradnij i nie cudzołóż. O matko bosko! Dobra. Już nie mogę się doczekać pierwszego grudnia z racji takiej, że wykupiłem sobie... Zakupiłem ten preorder, co nie, do Battlefronta. To dostęp do bitwy o Jakku dostanę tydzień wcześniej niż ci, ci co zakupili sobie tą zwykłą wersję, zwykłą edycję Battlefronta.
Y-Wing reports positive lock on the enemy walker.
Szczerze mówiąc, moim zdaniem ta, ten Battlefront powinien mieć już w samej podstawce tą bitwę o Jakku, bo tych map jest po prostu za mało. Zdecydowanie za mało. Ale dobra, no nie mi pozostaje już o tym decydować, czy, czy będzie tyle map, czy tyle, no ale po prostu mówię, czuję się troszkę zrobiony w balona, bo wydałem sto pięćdziesiąt złotych za grę, w której już mapy po prostu każdą znam na pamięć i normalnie nie ma takiej, która by mnie jakoś czymś zaskoczyła jeszcze. Dobra, strzelmy sobie do tego A T S T. Rzućmy też granata w jego stronę, ale jego już nie ma. Rozejrzyjmy się tutaj, uhuhu, dookoła. Dobra, spróbujmy tak o przebiec. Ja pierniczę.
Uda mi się kogoś dorwać jeszcze? A ma się udać, koniec, kurde. Masz tutaj wpysk, serce w walce wręcz. Wskakujemy teraz tutaj na pana A T A T. Trzeci poziom cechy wskoczył. Także chyba stamtąd się do nas znowu ryją. Z tamtej strony. Moje działko jeszcze się trzyma. Dobra, tam przynajmniej ich troszkę przygwoździmy. Dobra, zarębiście. Rzućmy jeszcze jeden. Ta, ja myślałem, że tam ktoś jest, a to po prostu to działko. Yy, to znaczy ten A T A T. Dobra, fajnie. Uzbierało się, się nam troszkę Y-Wingów, także myślę, że powinniśmy w tej rundzie go pokonać. Dobra, zeskakuję na dół, koniec ujeżdżania. Teraz nie dać się zdeptać. Spróbujmy mu przebiec między nogami, zanim ten postawi następny krok. Dziwna jest ta broń. Nie powiem nie. Nie w moim stylu kompletnie. Moja rakietka ukochana. Dobra. W jajeczka mu trafiliśmy. Panie i panowie. Myślałem, że jednak potrwa to znacznie dłużej. Myślałem, że A T A T jeszcze nie jest w stanie, żeby... Jeszcze nie, nie byliśmy w stanie, żeby go zniszczyć. Aczkolwiek myliłem się i mimo, że dostałem teraz strzała na klatę, no to wygraliśmy. No co ja poradzę. Odcinek będzie nieco krótszy niż no, normalnie. W porównaniu do tego, co było na początku, statystyki nawet skoczyły do góry, ale oczywiście cały czas to jest e, status gówno sześćset. Także tyle. Dziękuję wam za to, że byliście w kolejnym odcinku ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, dziękuję jeszcze raz. Komentujcie, pamiętajcie, bo to dla mnie jest naprawdę ważne, żeby wiedzieć, czy chcecie coś zmienić, czy też nie. E, może na przykład <laughs> prowadzącego. E, no i to by było na tyle. Jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i to tyle. Trzymajcie się, cześć!